Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj na drobno. Próbuję złapać kiełbia, jakąś niedużą płotkę, krasnopiórkę. Może uda się złapać karasia jakiegoś większego, też by było fajnie. Chcę się po prostu pobawić. Mam ze sobą wędeczkę spinningową, po prostu założę na nią spławiczek i się pobawię. Chcecie zobaczyć, jak taki zestaw się składa? To dawajcie, chodźcie. A zestaw składa się tak: wędeczka spinningowa, jakiś tam kołowrotek, nawet z wolnym biegiem, po prostu nawinięta na niego żyłka 0,35 i to w zupełności do łapania nawet takich rybek wystarczająco <laughs> będzie odpowiednie. Do tego mam tak, spławik 6 gramów, nie mam po prostu mniejszych, ale uważam, że na ten też złapię, zaraz zobaczymy. Do tego haczyki już z przyponem gotowym na lince 0,12, haku 14, 45 cm taki przyponik ma. I potrzebuję do tego ołów. Uprzednio już miałem wcześniej nawinięte na żyłkę stoperek do spławika. Jeżeli bym go nie miał, nie wziąłbym tych stoperków, zapomniał, to użyłbym kulki po prostu ołowianej. Mam do tego jeszcze zanętę, dosłownie troszeczkę, będą z tego 2-3 kuleczki. Wiaderko z wodą, żeby je zamoczyć, no i żeby go schować później w domu do piwnicy. Jak pójdą, to pójdą do dużego wiadra. I tyle. Zaczynamy. Dobra. I tutaj jak jest ta zatoczka, to tak widzę, że falka ciągnie wszystkie śmieci w tą stronę tu przy tej brzegu i robi się taki sznur i one co chwilę się tu pojawiają. Więc myślę, że to będzie dobre miejsce. No właśnie na tym sznurku. Jako przynęta dwa białe robaczki. Żyłka nie jest żyłką typowo do spławika. Nie tonie mi. Ona tonie, ale dopiero po dłuższej chwili już zdąży zrobić balon, naciągnąć się tak. Spodziewam się tu kiełbia. Przede wszystkim chciałbym złapać kiełbia. Płoć, krasnopióra to oczywiste. Karaś. No przyłowem może być leszcz lub karp. Są tutaj F1. Nie brakuje ich.
O, jest branko. Pierwsze branko, nie wiem ile. Minutę, dwie czekałem. Coś ewidentnie podniosło spławik. O. Jedzie z nim. Ach. Po każdym takim branku sprawdzamy robaki. Pamiętajcie o tym, te się ruszają, są żywe, ładne. Więc wyrzucam je z powrotem w to samo miejsce. Jest pierwsza rybka. Trochę musiałem poczekać, ale bardzo ładna płoteczka. Piękniutka. Na razie ją zostawię, ale jak uda się złapać kiełbia, to ją wypuszczę. No i słuchajcie, pół godziny i tylko ta jedna płoteczka. Słabo to widzę. Masę rybki żeruje na drobnych muszkach, które osiadają na wodzie, ale wszystko po powierzchni. A ja mam tak duży spławik, że nie dam rady tak wysoko podnieść tej przynęty, żeby może te małe gdzieś tam na jednego robaczka połapać. Ale jestem w szoku, zaskoczony. Może to dlatego, że jest tak duszno dzisiaj? Nie mam pojęcia. No ja jest przynajmniej na co zwalić. <laughs> No. Trzymajcie kciuki, żeby było więcej, nie? Kolejna, bardzo delikatnie zacięta, to dobrze. Nie rzuca się nic. Ląduje do wiaderka. Patrzcie, kolejna, jakie ma ładne czerwone płetwy. Piękniutkie. Do wiadereczka. Patrzcie, idealna na sandacza. Piękniutka. O, takie mi chodzi. Dobra, szybko rączki i wymiana robaków. Bleh. Ja złapałem zaledwie 6 płoteczek, 6 małych płoteczek, gdzie dwie tak naprawdę na sandacza są troszkę przyduże. Nie udało mi się złapać kiełba, niestety, a wiem, że kiełb na sandacza jest bardzo dobry. Kiedyś, jak byłem młody, mały, bo młody dalej jestem, <laughs> ale jak byłem mały, jeździłem z tatą na ryby, tato mnie uczył, to łapaliśmy właśnie na kiełbie sandacze i łapaliśmy je na ukleje. Niestety ukleje tutaj ciężko złapać, można ją złapać, to nie jest tak, że jej tu nie ma, ale jest ciężko i do tego jest pod ochroną. Nie można tej ryby zabierać, nie można jej używać na żywca, więc liczyłem na kiełbia. Są płoteczki, zobaczymy, co się uda złapać.
W piątek za 2 dni z bellyboata, bo z bellyboata na spławik będę właśnie próbował łapać sandacze. Nie tylko w dzień, ale też w nocy. Jeżeli chcecie to zobaczyć, kliknijcie suba, walnijcie w dzwona, a dostaniecie informację właśnie o tym następnym filmie. Ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Cześć, trzymajcie się, elo!